Jeżeli jesteś coachem i chcesz naprawdę zbudować solidny, prosperujący biznes coachingowy, ale czujesz się przytłoczona ilością opcji, nie wiesz, od czego zacząć, albo próbujesz różnych rzeczy i na razie nie masz rezultatów, to ten webinar jest dla Ciebie. Solidny biznes coachingowy to bezpłatne spotkanie, na którym pokażę Ci, jakie fundamenty należy postawić, jakie strategie naprawdę działają, jak działać w sposób przemyślany i logiczny i jak przestać kręcić się w kółko. Nazywam się Małgorzata Żukowska i od dwa tysiące jedenastego roku pomagam coachom budować stabilne, prosperujące biznesy coachingowe. Jestem autorką książki Coaching to nie hobby, podręcznika biznesowego dla coachów i wielu znanych coachów to moi absolwenci. Webinar już osiemnastego września od osiemnastej do dwudziestej. Kliknij w link i zajmij swoje miejsce.